Dzień dobry kochani, 29 września. Jutro 30, no i zaczynamy listopad. U mnie zaczyna kwitnąć krynka. Jest to roślinka cebulowa w donicy. No i tutaj wcześniej pokazywałam, że mam dwa pączki, jeden i drugi. Z jednej cebuli wysuwa się kolejny pączek, czyli trzeci. No i tutaj będzie czwarty. Ma piękne różowe kwiaty. Delikatny róż. Zaraz powącham. I ładnie pachnie. Zaczynamy spacer, a ja Wam powiem, dzisiaj rano córkę wiozłam do szkoły na pociąg i skrobałam szyby. Miało być 4 i tyle pokazywało mi na termometrze od strony rzeki, a na szybach szron. Zabrana Duranta, już Wam powiem, stoi tutaj drugi dzień w ogrodzie zimowym i już, zobaczcie, gubi liście. Zmiana klimatu i już gubi. Brugmansje dwie udało mi się zmieścić. <laughs> Tylko się nie śmiejcie. Szkoda mi było pączków kwiatowych, bo jeszcze, zobaczcie, pięknie będą kwitły. Przyjdzie ciepło, to one wywędrują z powrotem. Tutaj jeszcze muszę zabrać inne kwiaty, tak jak fuksje, begonie, które pięknie jeszcze kwitną, a mi szkoda, zawsze mi szkoda. No i będę musiała je tu jakoś poupychać, później tyłek przeciskać. Tu jest ta pachnąca. No zobaczcie, no jak ja mam to ściąć? Przecież to normalnie serce boli, jak ja mam pościnać. A jeszcze wiem, że będzie ładnie. No trochę kręgosłup dostanie w tyłek, bo będę wynosić. Jeżeli zapowiedzą, że będzie 8, 9 w nocy, parę nocek pod rząd, to wywędrują na zewnątrz. W 2020 roku trzymałam takie malutkie nasionko w ręku, wysiałam, no i wyrosła mi. To jest Podranea brycei. Stała na dworze. No ale wczoraj musiałam ją wyrywać, bo stoi w donicy, a wiecie, jak stoi w donicy na ziemi, to korzenie idą do ziemi. Musiałam wyrywać z ziemi, poobcinać grube dość korzenie, no ale duża doniczka, to ona tak nie odczuje, a tutaj będzie mi kwitła. Ma bardzo dużo pączków kwiatowych. Ona mi kwitnie co roku o tej samej porze, koniec września. No i tutaj w ogrodzie zimowym będzie kwitła. Ona ma bardzo duże różowe dzwoneczki. Także piękna roślina, przycinana krótko, bo kwitnie na młodych pędach. Zajęła mi tutaj dwa duże okna. Zasłania, będę musiała ją jakoś przesunąć, ale to robiłam na szybkiego. Jeszcze musiałam podwiązać sznurkiem do dachu.
bo mi się przewracała. Także Pondracea niebawem zakwitnie, ja Wam pokażę. A teraz lecimy na ogród. Tutaj Wam jeszcze pokażę nasionka do konkursu, a jest to ciemierzyca zielona. Tutaj jeszcze się osypują nasionka, także tutaj jeszcze będą właśnie te nasiona ciemierzycy. Coś tam może jeszcze dozbieram, a ja Was proszę, te wszystkie dwie liczby, które były, wysyłajcie na maila, mail podany w opisie, no i swój nick, dwie cyfry, które podałam, no i czekam na tą odpowiedź. No nie wiem, no tak gdzieś do 10, 12 listopada. Musiałam pomyśleć, jaki miesiąc. Także nasionka będą wysyłane do osoby, którą wylosuję. No zawsze wiecie, że trzy losuję. <laughs> Także idziemy na spacer. A ja ostatnio mówiłam, że to jest albicja. Nie, kochani, to jest mimoza. I Janusz mi napisał mimozami jesień się zaczyna. Na ogrodzie piękne, ozdobne liście. Zaczyna kwitnienie kanna Kleopatra. Wiem, późno, ale powiem Wam, że pierwszą zimę zimowałam bez donicy, na sucho i praktycznie wszystko wyschło. Mówię, wsadzę, zobaczę. I z takich kłączy jak paznokieć wyrosły dwa takie cuda. No i zaczyna mi jeszcze tutaj puszczać kolejne kłącza. Także ta kanna będzie zimowana, przykryta ziemią albo trocinami. No ale chyba ją tak podkopię i wsadzę do donicy, zasypię kłącza ziemią. Ważne, że jest. A mam ją od kolegi Piotra, a lubię takie roślinki, które mi kogoś przypominają. W donicy wsadzone hasmante i dopiero zaczyna mi kwitnienie. Ona ma takie liście jak mieczyki, piękne kwiaty. Mała doniczka, ale pięknie kwitnie. A sarina kwitnie obok. Zobaczcie, jakie ma cudne kwiaty. Jest to pnącze jednoroczne, wsadzone do doniczki, dane kilka patyczków. No i też już zaczyna zawiązywać pomału nasionka, będą zbierane i będę wysiewała. Co roku ją wysiewam, ale też i w gruncie mi gdzieniegdzie tam kiełkuje. Także jej nasionka również mogą przezimować. Pamiętajcie, lubi się wspinać, także to roślinka na podpory. Ma przepiękne takie dzbanuszki, jak u skrętników, prawda? Skrętnik również ma takie liście, ten kwiatek nasz domowy. Tutaj zostawiłam sobie floksa, jeszcze coś tam odrobinę kwitnie. Zobaczcie, takie ma różowy środeczek, małe kwiaty, różowy środek, zielone płatki na zewnątrz. Tutaj już zobaczcie, ma nasionka w środku, już zaczynają dojrzewać, będzie się wysiewał, ale ja podeszłam tu obok do ketmi. Jest to ketmia variegata.
która ma przepiękne pączki kwiatowe i już więcej się nie rozwinie. Taką ma urodę, ale ja ją mam dla liści, ponieważ taki duży już krzaczek bardzo ładnie się prezentuje na tle zieleni. No a kwiaty bordowe, jakby się rozwinęły, no owszem, dużo by były piękniejsze, ale niestety ona już kwiatów bardziej nie rozwinie. No i oczywiście nie ma nasion, ponieważ pszczółka czy inny owad nie ma szansy zebrać tego. O, oderwałam, ale już przekwit. <laughs> Nie ma szansy zebrać pyłku ze środka. Zobaczcie, jakie fajne ma takie bordowe te kwiaty, delikatne grona, ale mówię, ozdoba dla liści. Jak to ketmia wytrzymała na nasze przymrozki, liście pogubi i zimuje jako suche patyki. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy stopowca, na niego mówię ropuszka. Nie kwit w tym roku, on jak kwitnie, to też tak delikatnie jest z takich niższych, ale ja nie podeszłam do niego, chociaż nie kwit, go nie pokazywałam, tylko jak dopiero wychodzi, ale ja podeszłam tam, zobaczcie, brzydko wygląda, prawda? Stopowiec himalajski i tutaj z niego zbiorę nasiona, bo już nasienniki dojrzały. Liście już pogubił i biorę ten nasiennik. Ach, mokry. Będę musiała go rozebrać, bo jak weźmiecie nasiona takie mokre do domu, może mi się uda rozerwać i pokażę Wam jego nasiona. Takie o, czerwone kuleczki. Jak weźmiecie takie coś do domu bez przewiewu, to zacznie pleśnieć, więc warto zostawić to na dworze pod dachem, niech sobie wysycha. Oczywiście oczyszczę to z tej osłonki. No i nasionka lądują do konkursu. Podzielę je, a wysiewamy wprost do gruntu. Nie musicie trzymać ich w lodówce, tylko wklepać ładnie do ziemi. A na stopowca będziemy czekać na wiosnę. Piękny kwiat z dużymi liśćmi, które już zaczynają iść spać. Ponowne kwitnienie ma i żurawka. Tą, którą Wam polecam, bo jest bardzo piękna. Tu akurat w tym miejscu nie aż tak, ale tam koło garażu, kto ogląda moje filmy pod azalią, dużo piękniejsza. Zaczyna ponownie kwitnienie. No i tam pomalutku podwiązałam sobie chryzantemy. Jeszcze lada dzień i nam zakwitną. Troszeczkę szybko, no ale widocznie tego potrzebują, żeby się jeszcze pochwalić kwiatkiem. I pamiętajcie, zbieramy chryzantemy z grobów. Nie wyrzucamy do kosza, wsadzamy do ogródka.
Dziwidło Riviera, jeszcze piękne, zielone. Te tutaj jest wkopywane i wykopywane, bo mi kwitnie i wydał dzidziusia. Tu pod domem mam dziwidło. Strasznie się rozmnożyło, ale tam one zimuje w gruncie tam. I powiem Wam, że mogę go wpisać na listę inwazyjną. <laughs> Tak pięknie tam się rozrasta, ale no niestety nie kwitnie. Dziwidło wykopię, jak również pałczychy, jak zmarzną im liście, nie ma co się śpieszyć. Dobra, robi się chłodno, więc zabieram je do ogrodu zimowego. A Wam serdecznie dziękuję za spacerek. U mnie dużo roboty, ale robię to, co najważniejsze. Najważniejsze zabezpieczyć rośliny przed przymrozkami. Do następnego. Dziękuję. Pa, pa.